Gdzie ona jest? Jesteś! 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 Skoczyłaś mi i mi spodnie zepsułaś. A, jesteś! Jesteś! Jesteś, tak. Dzień dobry, kiwi. Dzień dobry. Dzień dobry. W ten jakże piękny, słoneczny dzień. Tak. Nie skacz, nie, nie skacz już, nie skacz już. Już nie skacz, bo już mi skoczyłaś i mi sznurówkę wyciągnęłaś ze spodni. O, radość. Radość. No, nie skacz, kiwi. Nie skacz. Jesteś podekscytowana, wiem. Wiem, jesteś podekscytowana po całej nocy, tak. No, no, wróciłam po całej nocy. Chciałam powiedzieć, mamusia wróciła po całej nocy. Nie jestem twoją mamusią. Mam swoje dziecko na Śląsku. Ale fajnie ciepło, co? Fajna pogoda. <laughs> Dopisuje nam pogoda, co kiwi? No tak, dopisuje nam, no. Pogoda nam dopisuje, tak, kiwi. Kiwi biedna wczoraj chciała tutaj sobie wskoczyć, pohuśtać się ze mną, ale się wystraszyła i spadła. Spadła i się wystraszyła i już się boi tu wskakiwać. Kiwi, chodź, chodź, nie bój się, chodź. Dawaj, no dawaj, dawaj. Dawaj, chodź, albo tutaj, no. Dawaj, opaj. Dawaj, nie bój się. Nie bój się, nie spadniesz. Nie bój się. Będę cię asekurować. Nie, boi się. Boisz się? Tak, boisz się. No widzisz. Siku. Ale ładna pogoda dzisiaj jest. Mega fajnie. Very good. Very, very good, kurwa. Co? Kiwi. Kiwi zapomniała, że my zawsze chodzimy tam w pola na spacery. No, rok czasu nie chodziła, więc dzieci to zazwyczaj tylko takie kółeczko zrobią, bo dzieci nie mają tyle energii i nie znają tak terenów jak ja, mazurskich. Ja to zawsze robię tak, że jak widzę jakąś ciekawą, prostą drogę, to idę wzdłuż. <clears throat> A jak już wyczuję, że ten, to zawracam po prostu. Jak widzę jakiś zakręt, to idę wzdłuż, żeby się nie zgubić.
A potem jak tego, to zawracam i jak jest taka kręcista droga, że wiem, że wykręcę, to że zrobię kółko, to idę normalnie prosto. Jak wiem, że droga prowadzi w kółko, to wiem, że się nie zgubię. Gdzie jest ta kiwi? Jest kiwi. Jest kiwi. Cześć kiwi. No, cześć. Odpocznij sobie po spacerze. Odpocznij sobie po spacerze. Ja zaraz muszę do sklepu iść, wiesz? No. No, tak. Odpocznij sobie po spacerze.